Witajcie, kreatorki własnego życia. Piąty dzień naszego ostatniego tygodnia wyzwania poświęcimy znalezieniu i utrzymaniu równowagi między pracą a życiem prywatnym. Jest to kluczowe dla zachowania zdrowia psychicznego, dobrostanu i ogólnej produktywności. Jak możemy utrzymać równowagę między pracą a życiem prywatnym? Po pierwsze, ustalenie granic. Jednym z pierwszych kroków do osiągnięcia równowagi jest ustalenie i przestrzeganie granic między pracą a czasem osobistym. Może to oznaczać wyznaczenie konkretnych godzin pracy i przestrzeganie ich. Po drugie, efektywność, a nie ilość godzin pracy. Skup się na byciu efektywnym w pracy, zamiast spędzać niezliczone godziny przy biurku. Często krótsze, ale bardziej skoncentrowane sesje pracy są bardziej produktywne. Po trzecie, regularne przerwy. Regularne przerwy w ciągu dnia pracy mogą pomóc odświeżyć umysł i poprawić koncentrację. To również sposób na zapewnienie sobie chwili relaksu i oddechu. Po czwarte, czas na relaks i hobby. Upewnij się, że masz wystarczająco dużo czasu na relaks, hobby i spędzanie czasu z rodziną i przyjaciółmi. To kluczowe dla utrzymywania zdrowia psychicznego i szczęścia. Po piąte, samoopieka. Nie zapominaj o samoopiece. Regularne ćwiczenia, zdrowe odżywianie i dobra higiena snu są niezbędne do utrzymywania równowagi. Przejdźmy do zadania na dziś. Pomyśl o swoim obecnym harmonogramie pracy i życia osobistego. Czy istnieją obszary, w których możesz lepiej ustalić granice? Może to być na przykład wyłączenie powiadomień z pracy po określonej godzinie. Wybierz jeden mały krok, który możesz podjąć, aby poprawić swoją równowagę między pracą a życiem prywatnym. Pamiętajcie, kreatorki, że równowaga między pracą a życiem prywatnym jest kluczowa dla długotrwałego sukcesu i szczęścia. To nie tylko zwiększa naszą produktywność, ale także poprawia jakość naszego życia. Jutro skupimy się na tworzeniu planu działania, który pomoże nam utrzymać zdobyte umiejętności i wiedzę po zakończeniu wyzwania. Do zobaczenia.